Siemanero, cały tydzień pada, ale pasuje zrobić jakieś zdjęcia, bo nic nie mam do montażu, a nie mam co robić. No, jak nie zrobię żadnych zdjęć, no to nie będzie montażu, a jak nie będzie montażu, to nie będzie filmiku na YouTube'a. Przejdziemy się w części huty trochę mniej znane. Te części huty przypominają takie bardziej wschodnie części Europy, może Azji. To pokazuje, że jeśli ktoś lubi takie klimaty, nie musi tam wcale jechać. Wystarczy przejść się na kraniec Krakowa czy tam innego miasta w Polsce. Tak wygląda trasa nasza. Ruszamy z placu centralnego przez osiedle Centrum E, kawałek alejami Jana Pawła II. Później skręcamy w osiedle Na Skarpie. Idziemy przy szpitalu, później przy kościele w Mogile, skręcamy w Mogiłę, przez Mogiłę, aż do samej obwodnicy. Idziemy pod obwodnicą i ścieżką na Kopiec Wandy. Później z Kopca Wandy przemieszczamy się do nieczynnej już stacji benzynowej i na tym będzie, i to będzie koniec na dzisiaj. Materiału jest dosyć dużo i podzieliłem go na dwie części. Zabieram ze sobą uszczelniany korpus, dlatego że może padać, wysokie prawdopodobieństwo opadów. Uszczelniany korpus i uszczelniony obiektyw. Do tego dwie baterie do tego korpusu, baterię do DJI Osmo Action i mikrofon. Umówiłem się z kumplem, z Pterem na placu centralnym i stamtąd działamy. Jeszcze po drodze idę do Lewka coś kupić do jedzenia, bo jeszcze nic nie jadłem na śniadanie.
Ruszamy do celu.
No to idealnie, no.
A tu jest trzeci świat, jakbyście chcieli zobaczyć. Tak.
Nie każdy ma lewiatana, no ludzie nie wiedzą.
No nie każdy ma lewiatana. No nie co tam się dzieje?
Nie wiedzą, co tam się dzieje. <laughs>
To jest nazwa adekwatna. Szarlatan, lewiatan,
Idziemy na centrum D. E. Idziemy na centrum E,
Układ modernizmu.
taki ostatnie centrum chyba w hucie. Jako ostatnie zbudowane, nie? Tutaj to chyba jakaś wypożyczalnia, nie? Była. Kaset wideo. Fajne, nie?
No.
No, może nie ładne, ale fajne. To możliwe, że to była kotłownia właśnie, wiesz?
No.
Albo garaże. Albo schron. Zresztą jest wjazd, nie?
Kurwa,
No taka trochę Gruzja tutaj, nie?
Rozjebane jak Sarajewo.
Patrz jaka chata. Mało takich chat jest w Hucie już.
Mało, mało. W Wietnamie byśmy ją zjedli, kurwa.
Jak to się mówi? Jesteśmy na mogile, nie? Czy na mogile?
No, mogli, no.
No, tam jest klasztor. Ulica Żaglowa. Idziemy ulicą pod Bagnie, wkraczamy. Nie wiadomo, gdzie my są.
Popularniejsze słowa tutaj to Krasna Armia, nie? No, popularniejszych słów chyba tutaj nie ma. I nie strzelajmy kamraty. Tutaj jakby coś zawsze film mówimy od razu.
To jakiś pan Rosjanin. <laughs> Ja nie pani Maju, panie.
Ja nie pojmaju, towari, ja nie pojmaju.
Mały konik, duży konik.
I Polacy tam są, patrz, to jakaś osada polska chyba, popatrz sobie.
No, no to są ta, jak w tej grze, Polanie.
Flagi polskie są, no. Polanie, no. Nie, to chyba jest tak, to są te osadnicy polscy, wiesz.
<laughs>
Kiedyś to będzie kiedyś polskie.
Pierwsi. Pierwsi oni tu przetrwali jeszcze, wiesz? Jako jedyni.
Przetrwali nawałnicy Armii Czerwonej i zostali.
No tunel fajny, nie? Taki, i nikogo tu nie ma. Jakieś dzikie zwierzęta, kurwa, tukany. Dobra, jesteśmy na miejscu. Na jednym z naszych punktów podróży. Kopiec Wanda. Już prawie jesteśmy na szczycie kopca. O, co to masz za sprzęt?
To jest X-Pro2 i 23 mm 2.0 światełko. Spoko, korpusik malutki, dosyć foto akurat.
No, dużo, dużo mniejsze niż mój obiektyw.
Super. No tak.
Później będę pokazywał twoim dzieciom.
Smakuje jak dzieciństwo. Jakby mi Jezusek gołą stópką po gardełku przeszedł. Nie, dobra, dobra.
Tak?
Bardzo dobre. To też się teraz nagrywa. To jest twój przecież.
Najlepszego.
Ale faktycznie ładnie to nagrywa, powiem ci. A powiem ci, że mogliśmy zacząć na Centrum E już. Bo się 100 razy lepiej czuję teraz, aniżeli bym się czuł generalnie, wiesz. Jesteśmy w pięknym anturażu.
Mamy alejką zakochanych. <laughs> 5 zł opłata na wejście na alejkę.
Piękna alejka. Generalnie alejka patologicznych zakochanych, szczerze powiedziawszy, więc...
Tam <laughs>
No, tu jest fajnie.
taki będzie urbex.
No, trochę urbex, nie?
O, fajnie jest, no. Tak jest. Tutaj jakiś bar to był. Tu był, aha, bo tu była jakaś knajpa chyba, nie?
Chyba tak.
Patrz, no tu był stacja i knajpa obok, nie? Elo, Walek Pasa. Tu była dalej kuchnia jakaś, nie? Na górę jest wyjście i wychodzimy?
No wychodzimy, proszę. Dobrze.
Dobra, wychodzimy na górę.
No, to tak się mój tak za bardzo nie jedzie. Co? Tu nie dalej.
To jest już tak na koniec, jak już wiesz, jak już jesteś dobrze skurwiony tym kwasem. Co tam nadal brali, wiesz?
O, fajny przekaz. Politycy to kurwy. I spadli.
Zgadzam się. Jesteśmy na samej górze tej stacji nieczynnej już. Nie wiem, czy ona była kiedyś czynna. Wygląda na to, że przez chwilę była czynna ta stacja. I chyba szybko się zamknęła. Chodzimy po takiej papie. Na samej górze jest taka papa, nie wiem, to trochę jest... Ugina się to. Może na początku się wydaje to niebezpieczne, ale po kilku krokach fajnie się po tym śmiga. Taka idealna miejscówka chyba na randkę z dziewczyną. Można tutaj sobie wino wypić, jakieś ciepło. No, przepiękne miejsce. Tam jest jakiś skład opon.
To co, pijemy banie tu, nie? Przy drzewie, przy brzozie. Tam są takie ostatnie takie domki, nie? Takie drewniane. Na zoomie to jakoś widać chyba, nie? Idziemy jeszcze na opony. Wybrałby to, nie? Jakbyś komuś opowiedział, to by nie uwierzył. <laughs> Takie rzeczy w Krakowie są.
Centrum miasta, nie?
Ciężarówka kolejowa.
Nie, to jest chyba bodajże przenośnik.
Że ona zjeżdża normalnie chyba z asfaltu i wjeżdża.
Podnosi sobie te lemierzem, bo to są siłowniki, patrz, to są siłowniki.
Tak i
I ona pcha jak wiesz, nie?
tak to wygląda, że tutaj kręcą się koła normalne, które działają po asfalcie, a i wjeżdża i szynowe działają. Tak. Fajna ciężaróweczka.